dziewięćset ton żywności i leków w drodze do Gazy to najlepszy dowód na znaczącą zmianę sytuacji na Bliskim Wschodzie. Turecka jednostka wyruszyła dziś rano w ramach rozpoczętej międzynarodowej misji humanitarnej. O tym, jakie potrzeby mają ci, którzy masowo wracają do zniszczonych wojną miast, niech świadczą te obrazy. Bez międzynarodowej pomocy Palestyńczycy nie dadzą sobie rady.
احنا شعب.
Doceniamy wszelkie wysiłki, jakiekolwiek by one nie były ze strony każdego kraju, prezydenta Donalda Trumpa, kogokolwiek. Dziękujemy wszystkim krajom, które przyczyniły się do zakończenia wojny. Wielkie dzięki dla nich.
Nazwisko Trumpa pojawia się w kontekście pokoju na całym Bliskim Wschodzie. Pokojowy szczyt w Egipcie był demonstracją siły amerykańskiej dyplomacji. Symbolicznym momentem ten uścisk dłoni z prezydentem autonomii palestyńskiej.
The momentous breakthrough that we're here to celebrate tonight is more than the end of the war in Gaza.
Doniosły przełom, który dziś wieczorem świętujemy, to coś więcej niż koniec wojny w strefie Gazy. Z Bożą pomocą stanie się nowym początkiem dla całego pięknego Bliskiego Wschodu.
With God's help, it'll be the new beginning for an entire beautiful Middle East.
Od teraz możemy budować region silny, stabilny, prosperujący i zjednoczony w odrzuceniu drogi terroru.
From this moment forward, we can build a region that's strong and stable and prosperous and united.
Analitycy podkreślają jednak, że na dzisiaj nie jest jasne, jak dalej wyglądać ma wdrażanie założeń planu pokojowego. Izrael zaakceptował całą propozycję Trumpa. Hamas chce negocjować część jej zapisów.
My worry, though, is that this is this looks like it's not much more than a hostage release and prisoner release uh, and a temporary ceasefire that's uncertain.
Obawiam się, że to wygląda na niewiele więcej niż uwolnienie zakładników i więźniów oraz tymczasowe zawieszenie broni, które jest niepewne i być może wiele modlitw o coś więcej, co zależy przede wszystkim od prezydenta Trumpa.
Ofertą ma być odbudowa Gazy, wielomiliardowe inwestycje w zasadzie w każdym aspekcie życia. Od sprzątania gruzów, przez budowę domów, szkół, szpitali, po elektrownie i zakłady przemysłowe.
وستعمل مصر مع الولايات المتحدة وبالتنسيق مع كافة الشركاء خلال الأيام القادمة على وضع الأسس المشتركة للمضي قدما في إعادة الإعمار بالقطاع دون إبطاء، ونعتزم في هذا السياق استضافة مؤتمر التعافي.
Zamierzamy zorganizować konferencję na temat wczesnej odbudowy, rekonstrukcji i rozwoju, która będzie kontynuacją naszego planu zakończenia wojny w strefie Gazy. Zapewni to Palestyńczykom środki do życia na ich ziemi i da im nadzieję, ponieważ pokój jest pełny tylko wtedy, gdy wyciągnięta zostanie ręka do odbudowy po zniszczeniach.
Mimo dużej międzynarodowej reprezentacji w Egipcie zabrakło Polski. Trwa przerzucanie się odpowiedzialnością między rządem a kancelarią prezydenta, ale niezależnie od tego, kto być mógł, faktem jest, że obok premier Włoch, kanclerza Niemiec czy premiera Norwegii stanął premier Węgier. To oczywiście symbol, ale też sygnał, kto może być brany pod uwagę w przyszłym podziale choćby kontraktów na inwestycje w odbudowie strefy Gazy. Wszyscy zdają sobie jednak sprawę z tego, że największym problemem będzie z pewnością próba zakończenia działalności Hamasu. Według planu amerykańskiego prezydenta bojownicy zdający broń otrzymają amnestię i możliwość pozostania w Gazie albo jej swobodnego opuszczenia.
Biorąc jednak pod uwagę to nagranie z egzekucji rzekomych kolaborantów w Gazie, trudno przypuszczać, by terroryści zgodzili się na dobrowolne rozbrojenie. To chce pomóc wyegzekwować Wielka Brytania, która stara się o możliwość aktywnego wojskowego udziału w misji stabilizacyjnej w Palestynie.
Wielka Brytania może odegrać rolę w monitorowaniu zawieszenia broni, ale także w likwidacji potencjału Hamasu i jego uzbrojenia, czerpiąc z naszych doświadczeń w Irlandii Północnej.
We, the United Kingdom in particular, I think, can play a part in monitoring the ceasefire, but also decommissioning the capability of Hamas and their weaponry, drawing on our experience in Northern Ireland.
Pytanie więc dzisiaj brzmi, jak wdrożyć stałe zawieszenie broni?
So the question today has already moved to how do we implement, how do we make sure this moves forward?
Jak upewnić się, że to posunie się naprzód? Bardzo ważne jest, abyśmy się na tym skupili.
It's really important we keep our focus.
Nie możemy teraz popełnić żadnych błędów.
We mustn't have any missteps.
Tym bardziej, że wystarczy iskra, by konflikt przybrał, co niewyobrażalne, dużo większą skalę niż dotychczas. Izrael bowiem zapowiedział już, że nie wyklucza uderzenia na Hamas, jeśli ten nie złoży broni, a który dziś nie ma już żadnej polisy ubezpieczeniowej. Taką byli bowiem zakładnicy, co i tak nie powstrzymało Izraela od destrukcji większości miast, w których ukrywali się terroryści. Kamil Trzaska, Republika.